Zlot PiSu w operze, póki PiS rządzi województwem, urzędem marszałkowskim, to wiadomo, dostęp do opery jest. Nie wiem tylko, dlaczego zrobili to na małej sali kameralnej, a nie na dużej. Może chodzi o to, żeby jednak za dużo ludzi nie mogło uczestniczyć w tym spotkaniu. Spotkanie z Błaszczakiem, sobota, 27 stycznia 2024 rok, Białystok, Opera Podlaska. No i jak zwykle przekręt na operę, czyli nie ma miejsc parkingowych. Tutaj, prawda, jak walniecie w tył, to od razu reklama zawierania umów ubezpieczenia. Tak, wbrew prawu opera została zbudowana, brakuje chyba z 500 do 700 miejsc parkingowych. Przeliczając na ilość widzów, którzy mogą uczestniczyć w przedstawieniu. Po prostu nie ma tych miejsc parkingowych i nie ma gdzie zaparkować. No i tu warszawskie BMW, jak widać. Proszę. I jakiś elektryk nawet jest. I parkują nawet, proszę, na postojach taksi limuzyny. Także jest ostro. No tutaj jakaś limuzyna zaparkowała na kopercie taksi. Tak to wygląda.